Witam serdecznie. Dzisiaj prezentuję album, który obecnie jest w zasadzie na sprzedaż, jeszcze nie znalazł swojego właściciela. Album stworzony jest z przecudnej jesiennej kolekcji już sprzed kilku lat od Mintay Papers. To była jedna z pierwszych kolekcji, które zakupiłam i czekała na swój czas. Bok jest oklejony, to jest papier laminowany od Craft O'Clock, tak. Napis album jest z literek chyba z Tediego albo z Kika. Już nie pamiętam, to są sklejkowe literki. Tutaj jest oklejone oczywiście, ramka jest shakera zrobiona normalnie z papieru kraftowego. Była oklejona przez chwilę papierem lustrzanym, ale on się jednak zbyt rysował, więc wymieniłam na papier kraftowy. <laughs> Dokładnie. A tutaj mamy oklejone jednym z arkuszy z kolekcji. Przepiękne te deski, taki prawdziwy PRL-owski parkiet. Od góry mamy maty chowane do środka, oklejone, zabezpieczone kółeczkami z Actiona. No i tutaj oczywiście miejsce na zdjęcia. Same wstążeczki prezentują się ślicznie, robią odpowiedni efekt. Także zaczynamy. Pierwsza strona, oczywiście prześliczny arkusik. Hello Fall, idealne na obecne jesienne, na zdjęcia z obecnych jesiennych spacerów, wypadów, bądź nawet jakichś imprez w plenerze lub nie. No i tutaj też śliczne papiery. Tu mamy jedną książeczkę, jedną matę do zagospodarowania, do opisów, jak kto lubi. Ja oklejam dwustronnie, choć nie mam wielu sama albumów, ale jeśli już, to oklejam dwustronnie. I tak, tutaj mamy oczywiście ramkę na zdjęcie wkładane od góry i to jest właśnie ten papier, który był na froncie, ale on tam niestety się rysował. Tu jest lepiej zabezpieczony, się nie rysuje. Tutaj jest miejsce na zdjęcie, jedno, drugie, tu zabezpieczony magnesik. Już nie oklejałam, więcej wystarczyło. I tutaj mamy miejsce na zdjęcie, oczywiście grafika nie do końca podklejona. No i tutaj zostawiłam grafikę, bo można sobie zagospodarować pionowo, poziomo lub zostawić, lub wkleić małą połówkę zdjęcia 9x13 czy 10x15 z boku, żeby sama grafika też została troszkę dla ozdoby. Lecimy dalej. Tutaj mamy klasyczny wodospad ukryty. Przepiękne, przepiękne kwiaty w tej kolekcji, takie bordowe, takie zgaszone, no coś pięknego. Uwielbiam tą kolekcję. No i myślę, że tutaj ja bym na przykład zdjęcia nie wklejała, żeby zostawić tą piękną grafikę. Nie wszystko przykryć. I tak, tutaj mamy, też zostawiłam niego zagospodarowaną tą grafikę, bo sama ta prezentuje się pięknie. Natomiast tutaj jak otworzymy, jest jedno miejsce na zdjęcie, najlepiej poziome lub pionowe, żeby tak częściowo zostawić grafikę. Tutaj mamy kolejną klapkę na zdjęcie, tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Wszystko na zdjęcie 9x13, bo to mały albumik.
Także w większości często używam akurat, jak niewiele z nas, małych bloczków, chociaż tutaj akurat nie było dużo, ale często używam małych bloczków, więc często tworzę też takie formy mniejsze. Tu mamy jedną klapkę, drugą, trzecią. To wszystko miejsce na zdjęcia. Nie oklejam, żeby niepotrzebnie nie marnować papieru, bo i tak zdjęcie na to pójdzie, a album i bez tego robi wrażenie. Tu oczywiście zrobiłam kontynuację wzoru i ten wzór też powiela się właśnie tu. To jest część, jeden duży arkusz użyty na dwóch stronach. Tak, tutaj korzystałam z dużych arkuszy i mam w zapasie dużą, małą kolekcję, więc myślę, że spokojnie jeszcze jeden albumik może powstać. Tutaj też oczywiście nie oklejałam, bo przepiękna grafika, akurat z małego bloczka. O, i proszę bardzo, tu mamy te wspaniałe drzwi. Tu można oczywiście wkleić zdjęcie i ono się jak najbardziej zmieści. O, tutaj. A może i nie. A nie, bo to jest większe niż 9 na 13 tamta mata. Tutaj jest miejsce na zdjęcie, tu jest nie do końca doklejone. Można później sobie przykleić do zdjęcia, żeby nie było ruchome. I tutaj mamy harmonijkę. Harmonijkę na kilka zdjęć. Można trochę opisów, troszkę zdjęć wkleić, jak kto woli. Oczywiście tu grafiki wycięte. To są chyba nawet grafika wycięta jest z tych dodatkowych kart, które w Mintaju się często powtarzają. Dobra, musimy zawiązać, żeby nie latało się, nie zaginało. Niby fajne kokardki, ale jednak samo zawiązywanie czasem jest problematyczne, ale prezentują się ładnie. No i oczywiście te papiery prześliczne, te przepiękne kwiaty. Tutaj z kolei mamy kolejny wodospad, wodospad ukryty, niedynamiczny. Oczywiście grafiki z kolekcji, miejsce na kolejne zdjęcia. No i tutaj przepiękny papier z dyniami. Tutaj miałam trochę problemów z tą stroną, ale nie widać, ukryłam jak się dało. Tu też to jest karta z kolekcji, którą też sobie użyłam. I tutaj mamy cudownego pieska przyklejonego, jakby się chował. Tu mamy kawałek po prostu grafiki z dużego arkusza. No i oczywiście kieszeń mieszcząca sporo, sporo mat. Oczywiście dwie maty, książeczka. I tak jak mówię, zarówno do opisów, do zdjęć, jak kto uważa. No i te prześliczne dynki. No kolorystycznie po prostu ta kolekcja jest no, przepięknie skomponowana i mimo że uwielbiam pomarańczowo-czarne i wszelkie inne jesienne kolory, brązy, to ta kolekcja też robi na mnie ogromne wrażenie. Bo te zgaszone barwy tego bordo, tych beżów, lekko tych jesiennych takich barw niewiele, ale jednak robi po prostu, jest pięknie skomponowana.
Także tak się prezentuje mój albumik. Oczywiście większość albumików tworzę sama, bez użycia dodatkowych warsztatów. Po prostu to, co już zdążyłam się nauczyć na podstawie filmów z internetu. Raczej nie wykupowałam warsztatów. Kilka razy zdarzyło mi się skorzystać z darmowych, choć też niekoniecznie z warsztatów, ale właśnie to, co gdzieś tam podglądam na internecie, jest wystarczające do tego, żeby się nauczyć skrapowania, zwłaszcza jak się kocha to skrapowanie i naprawdę bardzo chce się to robić. Także na dzisiaj taki albumik. Zapraszam na kolejne filmy i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Dziękuję.